Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dziś pogadamy sobie o skrzynkach. Ceny ich bardzo fajnie teraz spadły i myślę, że ten moment jest dość naprawdę ciekawy, żeby sobie kupić i przetrzymać jako taki fajny long term wraz po prostu z tym, jak C S dwa będzie sobie istniał, rzeczy będą naprawiane, łatane, no i na przestrzeni lat te skrzynki naprawdę powinny elegancko rosnąć. Przedstawię Wam od tych tańszych po te droższe. A na SkinsMonkey kupisz i wymienisz swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, więc można sobie szukać fajnych okazji. No i jak wy to widzicie, to też na konkursy tutaj będzie konkursik. No i z kodem RAFIKOS plus trzydzieści pięć procent więcej do, do wpłaty w normalne dni. No i teraz jest jeszcze chwilkę Black Friday, więc jest ten bonus większy. No i zaczynamy skrzynią ukąszenia węża, która naprawdę no, kozacki kolaps zaliczyła. Jest ta złotóweczka i to jest no przyjemna skrzynia po prostu, żeby sobie kupić na long terma. Kiedy wypadnie Fracture, to jej cena skoczy. Gdyby się wydarzyło, że ona by wypadła, no to jeszcze bardziej, więc na pewno huge, fajna skrzynka, budżetowa, kupić sobie w dużej ilości. Załamania podobnie, z tym, że no tutaj dwa dwadzieścia, więc ta, tej ceny, tą cenę jako taką jeszcze trzyma. No i myślę, że naprawdę topkowe, czyli skrzynie z fajnymi kosami, na przykład skrzynie rewolweru, chromy, gammy, to niskie są ceny, a też patrząc, że Valve dodaje coraz mniej tych skrzynek, e, tak ilościowo na rok, no to myślę, że to będzie po prostu fajnie, stabilnie rosło, nie? I, i teraz to jest, wydaje się, naprawdę dobry moment i taka fajna przecena, żeby jeszcze sobie te z średniej półki cenowej z skrzynki zgarnąć. Mamy te trochę tańsze, natomiast na przykład strefy zagrożenia, jakieś pryzmatu, to jest spoko, natomiast tutaj ta cena czterech złotych, więc tutaj jeszcze nie ma takiej tragedii i te, te skrzynki tak, tak mam wrażenie, że się w miarę utrzymały, więc one też są spoko, natomiast one są aktualnie w miarę drogo, nie? W sensie trzymają tą cenę jeszcze jako tako, natomiast myślę, że skrzynki też przyjemne, patrząc long termowo. No bo inwestycja w skrzynki właśnie taka jest, że kupujesz, raczej się tym nie przejmujesz, no i no chyba żeby Valve zmienił coś z systemem dropów, to wtedy wiadomo. Natomiast jeśli wszystko zostanie po staremu, no to się tym nie przejmujesz i to będzie ci po prostu rosło, te skrzynki będą spadać, a cena rosnąć. Tak jeszcze dla, kto, jak ktoś bardzo się boi, no to discount, yy, znaczy wycofane skrzynki, nie? I to mamy Riptide'a, Broken Fanga, Shattered Weba, to jest naprawdę, te trzy skrzynki są dość bezpieczne, bo mają fajne rzeczy w środku, no i też może procenty nie będą na tym, na nich nie wiadomo jakie, ale, ale to ryzyko jest no już praktycznie no, do zera zniwelowane, że coś się z tym stanie, to już cały market by musiał walnąć. E, a tak to jeszcze horyzontu, klacz, kurczę, raczej nie. Niestety skrzynia rewolucji tutaj niszczy zapędy tej skrzynki, więc to akurat bym raczej odradził. Spektrumki, gammy, o których mówiliśmy, więc jeszcze tych skrzyneczek troszkę jest. No i właśnie w sumie jest ta strona C S G O Stash, I jak ktoś chce też na własną rękę szukać, no to można sobie kliknąć na skrzynię, no i zobaczyć po prostu, co ma w środku. Wiadomo, najlepiej jak ma kosę i, i ma fajne te kosy w środku. Tutaj mamy na przykład karambity, jest Case Harden, więc może Blue Gem wypaść, mamy fejdziki, więc na przykład taki Vanguardzik spoko, nie? Spoko sprawa. No tutaj te dwa skiny akurat blokują, no bo A K to jeszcze spoko, no ale to nie jest żadne popularne. No a P dwa tysiące blokuje tego slota, więc kwestia szukania. Myślę, że naprawdę teraz właśnie te rewolweru, gammy, chromy to jest, to jest spoko sprawa. Potem jakaś ukąszenia węża, no i, i to myślę, że jest dobry moment. Napiszcie, czy wy macie jakieś skrzynki, czy jednak odbijacie od tego typu inwestycji i, i wolicie jakieś tam kapsułki, naklejki, które potencjalnie te procentówy mogą walnąć lepsze. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa.